Teatrzyk Zielone Oko przedstawia.
Arthur Ray. Pralnia, czyli niezgodność z regułami gry.
Przepraszam za te kilka sekund, Adeline. Chyba nie uznała ich pani za zbyt wielkie spóźnienie.
Nie, ale pojawił się pan tak niespodziewanie. Jest pan taki niepozorny, drobny. I te złociste loki. Założyłabym się, że przed niewielu lat.
Służyłem do mszy, tak?
No właśnie.
Tylko że w tym fachu wygląd jest najmniej istotny.
To prawda, ma pan rację.
Przejdźmy zatem do meritum. Nie, nie, proszę nie patrzeć wciąż na mnie. Niech pani obserwuje dzieci. Wolałbym, żeby ktoś postronny uznał nasze spotkanie za równie przypadkowe, co nieistotne.
Jest pan ostrożny i znów ma pan rację, panie...
Angelo. Tak mam na imię. A więc skoro zaakceptowaliśmy się nawzajem, dobijmy teraz szybko interesu. W znanym nam biurze adwokackim wyraziła pani niedwuznacznie chęć zrealizowania zadania, któremu nie da się ukryć, zwykły prawnik nie jest w stanie podołać. Dlatego umówiono nas na to spotkanie. Jak rozumiem, wcześniej przekazano pani moje warunki. 15 tysięcy dolarów, 5 tysięcy teraz jako zaliczka, reszta po wszystkim.
Jaką mam pewność, że...
Wezmę 5 kawałków i nie rozpłynę się w niebycie? <laughs> To proste. Gwarancją jest pani adwokat, który nas skontaktował. A propos niebytu. To słowo jest dla mnie deprymujące. Czy pani jest osobą wierzącą?
Co to ma do rzeczy?
Zawsze interesowało mnie rozumienie problemu niebytu. Dla mnie przynajmniej jako osoby wierzącej i, że tak powiem, praktykującej. Kwestia ta od dawna trąci fałszem.
Doprawdy nie rozumiem, o co panu chodzi.
To racja, nie spotkaliśmy się po to, aby rozstrzygać problemy ontologiczne, a raczej ich zaprzeczenie, chociaż kto wie.
Przepraszam, ale zaczyna mnie pan niepokoić. To znaczy obawiam się o stan pańskiego umysłu i w tej sytuacji...
A więc kim mam się zająć?
Chodzi o mojego męża.
Tak myślałem. <laughs> Tak, jest pani młodą, atrakcyjną kobietą. Cóż, prócz pieniędzy może ofiarować pani mężczyzna po 60?
Widzę, że będę musiała zmienić adwokata. Jest zbyt niedyskretny.
To nie on.
Wiem, to... No zresztą nieważne. Czy ma pani jakieś szczególne życzenia, jeśli idzie o formę zejścia pani małżonka? Pytam dla zasady. W końcu to nic przyjemnego identyfikować na przykład osobno tułów i osobno odrżniętą głowę.
Ach, na Boga, niech pan przestanie.
Bóg z pewnością ma z tym wiele wspólnego. Tymczasem jednak ubijmy zwykły interes. Więc...
Ma to być zwykły wypadek uliczny. Niech Monti zbyt długo nie cierpi. Zwykły ból głowy przyprawia go o histerię. Nie chcę, żeby cierpiał. W końcu był dla mnie zawsze dobry, chociaż ostatnio... No dość o tym. Proszę, tu jest gazeta, a w niej, tak jak było umówione, $5000 w setkach. I jeszcze jedna sprawa. Jak będzie po wszystkim, nie chciałabym więcej pana oglądać. Inaczej... Gdzie pan się podział?
W końcu niezgodne struny zestrojono i zakończono szalejącą wojnę, więc czas, by wszystkie te niebezpieczeństwa i starcia zacząć wspominać z uśmiechem. Powitaj ojca mego, piękna Bianko, a ja twojego też powitam z serca. Bracie Petruccio, siostro Katarzyno i ty Hortensio z
Nie! Nie! I jeszcze raz nie!
To ma być gra? Bracie Petruccio, siostro Katarzyno i ty, Hortensio. To do jasnej cholery! Jesteście w cyrku i gracie błaznów, by rozśmieszać idiotów? Co się z wami dzieje? Pojutrze premiera, producent wyżygał na takich jak wy, durniów, prawie $500 000, a ten i bracie Petruccio, siostro Katarzyno, spiłeś się wczoraj, masz kaca! A w ogóle nie masz siły do gry? Wszyscy jesteście drętwi, drętwi jak... Ja już brak mi słów, nie mogę. Nie mogę na was patrzeć. Godzina przerwy!
Żadnych telefonów, Angeliko. Chyba że zadzwoni Adeline. Chcę być sam. Nikogo nie wpuszczaj do gabinetu. I przynieś butelkę koniaku. Najpierw się spije, a potem porozwalam im te puste łby. A czego tak wytrzeszczasz gały i trzepoczesz rzęsami? I te otwarte usta. Wyglądasz jak... Właśnie. Tak powinna wyglądać Kasia, cholerna złośnica, gdy w pierwszej scenie drugiego aktu Baptysta błogosławi przyszły związek Katarzyny i Petruccia. Muszę to nanieść na scenopis, żeby nie zapomnieć. Genialne. No, cudownie, tak.
Nie przeszkadzam?
Skąd się tu wziąłeś? W moim gabinecie? Kto ty w ogóle jesteś?
Myśli pan o moim wyglądzie? Jest w tym sporo racji. Na swoje usprawiedliwienie mogę tylko powiedzieć, że dawno sugerowałem zmianę amplua, ale nikt nie chce zrozumieć, że trzeba iść z duchem czasu.
Kto cię tu wpuścił, ta niewydarzona sekretarka Angelika?
Powiedzmy, że sam dałem sobie jakoś z tym radę.
Ja nie potrzebuję nowych aktorów.
Prawdę powiedziawszy, nie szukam posady. A gdyby nawet, to pańska żona była już pierwsza.
Moja żona? Adelina?
Dzięki jej adwokatowi zawarliśmy pewien delikatny kontrakt.
Jesteś prawnikiem.
Prawnikiem też. Mówiąc między nami, to w moim dość bogatym życiu zajmowałem się wszystkim. Byłem krawcem, bankierem, pomywaczem i...
W porządku, w porządku, rozumiem. Grałeś wiele ról. Moja żona dostrzegła w tobie krztynę talentu i skierowała do mnie, tak? A twój uśmiech demonstruje zęby tak białe, że nie mogą być prawdziwe. To porcelana.
Nie. Są naturalne. Ale pytał pan, czy grałem w wielu teatrach.
No tak, tak.
Prawdę powiedziawszy, to cały czas gram tylko w jednym teatrze. No cóż, jeśli chodzi o talent, <laughs> to miło mi usłyszeć z ust mistrza takie pochlebstwo.
Jakie pochlebstwo.
No mówił pan, że pańska żona doceniła mój talent.
Człowieku, człowieku, co ty chrzanisz? Pojutrze mam premierę a przedstawienie w rozsypce. Co mnie obchodzi artystyczna dusza jakiegoś wyfiokowanego bałwana? Ja bym cię w ogóle nie zatrudnił jako cherubina. Makijaż nie pokryje tych widocznych już zmarszczek.
Jak zwykle, mistrzu, masz rację.
No.
Rzeczywiście ostatnimi czasy nadużywam kosmetyków. Tak przynajmniej uważa mój szef. Z drugiej strony już się jednak trochę przeżyło. Wiele utraciło. No to pozostawia ślady.
A ile ty, synu, masz lat?
Szczerze?
A, jak najszczerzej. Zaczynasz mnie denerwować.
Okej, proszę się uspokoić. No więc kiedyś nie liczyłem. Pan rozumie, to była młodość. A potem, kiedy zacząłem już to robić, no będzie jakieś 500-600 lat. A przynajmniej coś koło tego. I nigdy nie byłem mocny w rachunku.
500, 600 lat to ładny wiek.
<laughs> Prawda? Ale oczywiście mówiąc między nami, nikt tego nie chce docenić. Nadal uważają mnie za smarkacza.
No, ja bym ci dał najwyżej 30 parę lat, ale oczywiście wierzę ci, wierzę, że masz ponad pół tysiąca lat.
Uważa mnie pan za wariata.
<laughs> Ja, nie, ale skąd?
Muszę panu coś wyznać, mistrzu.
Tak, wyznać.
Choć uczucie to powinno być mi obce, to jednak trochę panu zazdroszczę.
Zazdrościsz mi chyba anielskiego spokoju i cierpliwości. Tyle czasu marnuję na bezsensowną rozmowę, a więc czego to mi zazdrościsz?
Jakby to ująć w słowa? Domu, samochodu. Chociaż samochodu trochę mniej, znam szybsze połączenia. No ale na przykład tego, że pan żyje. Po prostu żyje. Jednego dnia cieszy się, a drugiego może być nieszczęśliwy.
Szczęście, nieszczęście. Nie rozumiem, co to ma do rzeczy.
<laughs> Ma pan wspaniały dom. Kochało pana, mówmy skromnie, kilka fantastycznych kobiet. Jest pan znanym, szanowanym człowiekiem, ma pan pokaźne konto w banku, zrobił pan zawrotną karierę. A mimo to pańska żona, choć jest to kopciuszek przemieniony przez pana w księżniczkę, chce pana unieszczęśliwić. Wiem, to pana zaboli, ale muszę o tym powiedzieć, choćby pan miał płakać. A propos łzy, jaka to piękna cecha natury ludzkiej. Łzy, które obmywają i oczyszczają. Są uzewnętrznieniem duchowej ekstazy, choć czasem wymusza je wściekłość lub nienawiść. Czy to nie piękne?
No, tak, zapewne ma pan rację. Całkowicie się z panem zgadzam, ale nie rozumiem, dlaczego moja żona chciałaby mnie unieszczęśliwić.
Nie mogę pana oszukiwać. Właśnie dziś zleciła mi zabicie pana.
<laughs> Ja już myślałem. Brawo, brawo, bravissimo, okej, jesteś w zespole. Jaką chcesz mieć gazę? 5000 tygodniowo. Radzę traktować to poważnie. Tylko u mnie możesz dostać takie pieniądze. Zaraz, zaraz, takie pieniądze, dolary są. Premierę przesuniemy. O tydzień coś się wymyśli. Choroba aktora, reżysera, rozumiesz? Wszystko się załatwi. <laughs> Zabić. <laughs>
Cieszę się, mistrzu, że pomyślał pan, iż mógłbym. Naprawdę szkoda, że jest to niemożliwe. Tak, ja naprawdę przyszedłem pana zabić.
Dość tych bzdur. Chciałem z ciebie zrobić gwiazdę, a ty jesteś zwykłym, załganym gnojem, który potrafi tylko bawić się cudzym kosztem. Słyszałeś? Zwykłym, śmierdzącym gnojem. Za chwilę wezwę policję i powiem, że próbowałeś mnie okraść. Złapałem cię na gorącym uczynku. Wierz mi, nowi kumple z więzienia będą mieli pociechę z twoich złotych loków.
Spokojnie, panie Monti.
A ty, suko, też jesteś w zmowie z tym.
Mistrzu, w stosunku do kobiet radziłbym używać bardziej oględnych słów. One są bardziej wrażliwe i impulsywne. Pan jako artysta z pewnością to wie. A ty, Angeliko, znowu się spóźniłaś, mimo że kupiłem ci elektroniczny chronometr.
Nie, chyba postradałem zmysły. Angeliko? Przecież trzeba wezwać policję!
Niech się pan uspokoi, panie Monti. Szkoda, że nie uwierzył pan Angelowi. Już taki niewierny Tomasz z pana. Mam tu coś, co jednak pana przekona. Widzi pan? Jest już obraz. Pańska żona na ławce w parku. O, jest już i Angelo.
Tymczasem jednak ubijmy zwykły interes.
Zaraz wzmocnię głos.
Więc
Ma to być zwykły wypadek uliczny. Niech Monti zbyt długo nie cierpi. Zwykły ból głowy przyprawia go o histerię. Nie chcę, żeby cierpiał. W końcu był dla mnie zawsze dobry, chociaż smutny.
Dość już, wyłącz magnetowid. Ile wam dała?
5000. 10 otrzymamy po wykonaniu kontraktu.
Daję dwa razy tyle, tylko ja chcę, by ta suka konała w męczarniach, by przeklinała dzień, w którym się narodziła, by...
Niestety, mistrzu, nie jest to możliwe. Nie może pan żyć, bo nie ma już w panu miłości. Właśnie przed chwilą uszła z pana ostatnia jej kropelka. Musisz się, bracie, oczyścić. Ponownie napełnić umysł świetlistym blaskiem dobroci, miłości i sprawiedliwości.
O czym ty bredzisz?
Musisz przejść katarzis. Wyzwolenie przez śmierć. To jest twoje przeznaczenie.
Przestań robić z siebie durnia, Angelo. Zawsze byłeś marnym aktorzyną. Dawno już powinieneś z nim skończyć.
No i sam pan widzi, mistrzu, czy niewieści tępy, zakuty łeb. Zresztą dajmy temu spokój. Ja nie potrafię tak jak ty, Angeliko. Mój klient musi być przygotowany, świadomy, rozumiesz? Świadomy.
Słuchajcie, Czy wy jesteście z jakiejś zwariowanej sekty?
Mistrzu, są sprawy, o których nawet panu się nie śniło. I ta do nich należy. A więc wracając do rzeczy. Dochodzę do wniosku, że jest pan jeszcze ludziom potrzebny. Dlatego zmienię nieco reguły gry. Pański katarzis będzie szczególnego rodzaju. Mówiąc po prostu, oddam pana do pralni.
A więc nie zabijecie mnie. To będzie takie porwanie.
To będzie taka krótka przerwa w życiorysie, mistrzu. Tak więc będziemy musieli się teraz rozstać.
Pamiętaj, ona prosiła, żeby go nie bolało. Chciałam przeprosić cię za tego aktorzyna.
<laughs> Nie, nie ma o czym mówić.
Jesteś geniuszem. Zwłaszcza jeśli chodzi o wydawanie pieniędzy. 5000 w 2 dni. To zawrotne tempo nawet w Nowym Jorku.
<laughs> Mamy jeszcze do dyspozycji 10 tysięcy.
Ach, zawsze chciałam zasmakować takiego życia. Luksusowe hotele, kłaniająca się w pas służba, dancingi, wytworne toalety. Ach, to jest to. Jedyne, co mnie martwi, to pralnia i te pieniądze. Sądzisz, że stary niczego się nie dowie?
Myślisz, że tylko nas jednych wypuszcza na miasto? Od zawsze miał monopol na tę robotę. Dla niego tych kilka tysięcy to grosze. Zresztą kto i kiedy doliczy się ich braku w kasie, do której codziennie strumieniami płynie złoto. A pralnia? To przecież mój pomysł. Sprzykrzyło mi się już to budzenie sumień, podpowiadanie właściwych rozwiązań, dręczenie nocnymi majakami i wymyśliłem pralnię. A w końcu nie opłaca się tracić materiału, tylko dlatego, że uległ on grzesznemu zdeformowaniu. Większe koszty pociąga niańczenie wybranego oseska, przecieranie mu drogi kariery, modelowanie w ten sposób, aby w swej życiowej drodze wykonał założony plan. Bardziej opłacalne jest wymazanie, wypranie starych brudów i tchnięcie w obiekt Nowej wrażliwości. Opłacalne i nowocześniejsze. W końcu zbliżamy się do finału XX wieku.
Tak, pamiętam, to był twój pomysł.
No tak, ale nie dane mi było pokierować nową placówką. Więc zrobiłem, co zrobiłem i niczego nie żałuję.
Przepraszam państwa. Pewna osoba zaprasza was do swojego gabinetu.
Macie tu biura?
Ależ skąd? Tak nazywają się pokoje wynajmowane przez naszych klientów na godzinę.
Aha, domyślam się, o co chodzi. No cóż, Angeliko, chyba skorzystamy z propozycji.
No pewnie, czuję, że będzie to przeżycie, którego nie zapomnę do końca świata.
Cieszę się, że was widzę w niezłej kondycji. Siadajcie, siadajcie. Dlaczego stoicie?
My nie chcieliśmy, to nasza wina, ale...
No bądźcie spokojni, pogodni. Wszystko już wam wybaczono.
Ale to niezgodne z regułami gry. Ci, którzy wracają z pralni, dostępują nie tylko łaski oczyszczenia, ale i zapomnienia. Pan nie powinien nic pamiętać.
Tym razem postanowiono, że będzie inaczej. Odejdźcie w spokoju.
I w końcu niezgodne struny zestrojono i zakończono szalejącą wojnę, więc czas, by wszystkie te niebezpieczeństwa i starcia zacząć wspominać z uśmiechem. Powitaj ojca mego piękna Bianko, a ja twojego też powitam z serca. Bracie Petruccio, siostro Katarzyno i ty Hortensio z ukochaną.
Nie, nie! I jeszcze raz nie!
Doskonale. Wyśmienicie. Jesteście genialni. Bracie Petruccio, siostro Katarzyno. Jeszcze nie słyszałem takiej interpretacji. To jest niezgodne z regułami gry aktorskiej, ale to jest to. Genialne rzeczy nigdy nie mieszczą się w regułach.
Brawo! Brawo!
Napracowaliście się, a premiera dopiero pojutrze. Godzina przerwy. Jeśli macie ochotę, wpadnijcie do mnie na kawę, ale nie wszyscy naraz. Mój gabinet nie pomieści takiej ilości znakomitych aktorów.
Chyba nie będziesz na mnie zła, Angeliko. Zaprosiłem aktorów na kawę.
Z całą przyjemnością przygotuję kawę, panie Monty. Aha, żebym nie zapomniała. Dzwoniła pana żona, miss.
Żona? Co chciała? Dlaczego mnie nie poprosiłaś?
Pytała, co ze sztuką, jak idzie praca. Odpowiedziałam, że jak zwykle prowadzi pan zespół do sukcesu. Prosiła, żebym nie przeszkadzała i przekazała tylko, że pana bardzo kocha.
Słuchowisko Artura Reja, Pracownia, czyli niezgodność z regułami gry, reżyserował Sławomir Olejniczak. Zrealizował Andrzej Złomski, a muzycznie oprawiła Krystyna Młodziejewska. Wystąpili Cezary Nowak, Ewa Serwa, Wacław Szklarski, Krystyna Tatarak i Jacek Jarzyna.